Dzień dobry. Ludzie bardzo często się mnie pytają, jakie miejsca polecałbym im, żeby pojechać do Włoch na wakacje. To pytanie wydaje się trudne, ponieważ we Włoszech jest tych miejsc cała masa. Natomiast ja zawsze odpowiadam właściwie to samo. Mówię o dwóch miejscach, które są szczególnie bliskie memu sercu. Za moimi plecami widzicie dwa plakaty, jeden nad, drugi pod sercem. I właśnie dzisiaj widok tej ściany mnie zainspirował, żeby powiedzieć o tych dwóch regionach. To jest o Sycylii i o Trentino, czyli Sycylii i Dolomitach. Tam na górze jest plakat Palermo. Ja w Palermo byłem dwa razy, nie za wiele z tego miasta zapamiętałem, ale wiecie, to były czasy, w których inne rzeczy były dla mnie zdecydowanie ważniejsze niż zwiedzanie miasta. Sama Sycylia jest dla mnie miejscem szczególnym. Kojarzy mi się z jakimś takim pełnokrwistym smakiem, z pełnią smaku. Ten smak jest zawsze bardzo mocny, albo pikantny, albo jest to smak pomarańczy, albo smak bardzo słodki, cannoli siciliani. To wyspa bardzo zróżnicowana, jeśli chodzi o krajobraz. Do tego Palermo, czyli mafia, walka z mafią, Paolo Borsellino, Giovanni Falcone, dwóch sędziów, którzy przypłacili walkę z mafią życiem. Także miasto niezwykle inspirujące. Dolomity z kolei kojarzą mi się z dzieciństwem. Często jeździliśmy tam z rodzicami, za dzieciaka. To góry po prostu przepiękne, duże, wspaniałe, jeśli chodzi o warunki narciarskie, a do tego mające w sobie jakieś takie ciepło. Mieszają się wpływy tyrolskie, można usłyszeć język ladyński, który jest językiem romańskim, ale nie jest już włoskim. To są takie dwa miejsca, które chyba najbardziej polecam. Sycylia, Dolomity. Zimą może być wyjazd w góry, latem na Sycylię. Ciao!